So now I'm just going to be cutting here.
Co my tu mamy? Nacinam. Dr Michelle Oakley ostrożnie usuwa guz z biodra Curly.
Instead of just kind of cutting into that tumor tissue yet, I'm like really going wide around it now.
Zamiast go rozcinać, tnę szeroko wokół niego. Musi usunąć go w całości, żeby nowotwór się nie roznosił.
Fortunately, it doesn't look like it's down into the muscle, but I am going to take a lot of the fat that's below it.
Na szczęście nie wygląda na to, żeby sięgał mięśni, ale usunę też dużo tłuszczu spod spodu.
And fat doesn't bleed as much as muscle, so that's good.
Tłuszcz nie krwawi tak mocno jak mięśnie.
We can take a big chunk of that fat.
Możemy wyciąć duży fragment tkanek.
So we get a lot of that tissue away. Look at that. Lovely. Done like dinner.
Gotowe? Guz został usunięty. Michelle może zamknąć ranę.
Because of the location of this tumor, I want to make sure that I've got some good sutures in there that are going to hold it.
Z uwagi na jej lokalizację chcę założyć dobre szwy.
Also because she's a bit of a, sounds like she will worry at something and chew at it.
Istnieje ryzyko, że suka będzie próbowała gryźć szwy.
So if she happens to get loose from her cone, I want to make sure I've got a couple layers that can hold so she can't just open it right up.
Na wypadek, gdyby udało jej się pozbyć kołnierza, dobrze jest mieć dwie warstwy szwów.
We can give her that reversal subQ, I think.
Możemy podać jej leki na wybudzenie. Chcę, żeby szybko doszła do siebie.
Help her come back around quickly. Hi, are you ready to get up?
Możesz już wstać?
Good morning.
Dzień dobry.
You are super zonked. Curly's surgery went great. She had a lot of kind of fatty tissue that I could just, use to kind of cushion and get a big margin around it and a big margin of skin around the mass as well.
Operacja przebiegła świetnie. Pacjentka ma dużo tłuszczu, który mogłam usunąć z dużym zapasem. To daje nam większą pewność, że nowotwór się nie odnowi.
And that just makes us all feel better because you just feel more confident that it's not going to come back.
Nie chciałabym, żeby powrócił za kilka miesięcy w środku zimy, kiedy mnie tu nie będzie.
I don't want this coming back a few months from now, middle of winter, I'm not here and she's got to deal with it for sure. How's it going? Good. Curly did great.
Curly dobrze zniosła operację.
Yeah, she did really well.
She looks great.
Wygląda świetnie.
It was actually quite easy to get wide margins on the tumor.
Z łatwością usunęłam guz z dużym zapasem.
There's a lot of fat there, so I just took a big chunk of fat.
Ma tam sporo tłuszczu.
We really want to keep her from licking them, and I know she's the kind that will.
Nie chcemy, żeby lizała ranę.
Curly's recovery is very important to us.
Curly jest dla nas bardzo ważna.
She'll get one of these every 12 hours, and it's just for pain and swelling, and it'll make her less feel like rubbing it or doing anything.
Musi dostawać jedną tabletkę co 12 godzin. To lek na zniesienie bólu i opuchlizny.
Hopefully she'll just recover without being seen again.
Mam nadzieję, że wyzdrowieje. W przeciwnym wypadku przyjdziemy tu ponownie i na pewno otrzyma świetną opiekę.
And if she doesn't, then we'll bring her back and I'm sure she'll get great care.
Thanks for bringing her in.
Dziękuję, że ją pani przywiozła.
All right, bye-bye.